Witajcie. Pogoda się zrobiła i już nikt nie ogląda YouTube'a. Wszyscy jak mogą na weekend za miasto nad wodę i bardzo dobrze. Trzeba korzystać, szczególnie, że w końcu nas wypuścili z domu. Ale co ja tu dzisiaj mam? Dzisiaj będzie o filtracji wewnętrznej. Mam tu Eheima Pickup dwieście, największego z rodziny. Konstrukcja już dosyć leciwa, a ten konkretny filtr otrzymałem od wspierającego, który od czasu do czasu przysyła mi różne ciekawostki, jak BioHome i różne tego typu rzeczy. Także dziękuję bardzo. Chciał zostać anonimowy, więc nie powiem kto to, ale za pakę dziękuję. Więc my sobie zobaczymy, jak ten filtr wygląda, jak to się ma do obecnych filtrów na rynku, bo tu widzę, moc pompy nie jest jakaś oszołamiająca, ale zobaczymy, jak jest zbudowany. Ja tu jakieś stanowisko testowe sobie zbuduję, zobaczymy, jak ten filtr dmucha. Także zapraszam serdecznie na film. No okej, co my tutaj mamy? Eheim Pickup dwieście, Brand of Year, który? sześćdziesiąty trzeci? <laughs> Nie, dziewiętnasty na dwudziesty. Także całkiem, całkiem, szczególnie, że te filtry, tak jak mówiłem, trochę lat mają. Sama konstrukcja tych filtrów jest taka dosyć nietypowa. Aquel też tak ma w jednym modelu, że zobaczcie, brudna woda z akwarium wchodzi od dołu, brudzi wirnik i dopiero przechodzi przez media filtracyjne i czysta tutaj wypada, to jest regulowane i mamy natlenianie. No taka dziwna moim zdaniem metoda, żeby brudny, brudną wodę najpierw mieszać, a potem czyścić. Logicznie by było, jakby jednak ta pompa była u góry. Ale Zenon, co ty tam wiesz? Ty się nie znasz. E, przykrywka z góry, jakaś gąbka, to chyba wychodzi. Jeszcze zobaczymy, jak z dostępnością do wirnika, bo może go tu się jakoś fantastycznie czyści. E, kompletny coś tam i idealny coś tam. Pobór prądu sześć watów, także całkiem przyzwoicie, bardzo ekologicznie. Do akwarium do maksymalnie dwustu litrów i pompa pięćset siedemdziesiąt litrów na godzinę od dwieście dwadzieścia do pięćset siedemdziesiąt. No i to jest już jakaś taka stara szkoła, bo trochę sobie nie wyobrażam, żeby do akwarium dwustulitrowego pchać filtr z pompą pięćset. Czyli tak jak zawsze co? Na pół. Do stu litrów w sam raz. Akwarium świeże, jak i morskie. Tak, trzy lata gwarancji i tyle na tej stronie. Co na kolejnej? Propaganda. Mówię propaganda, bo nic nie rozumiem, co tu jest napisane. Hiszpański, włoski, rosyjski, a manual kropka p l jest w środku? Jest w środku instrukcja obsługi. I ten boczek. Niemiecki, angielski, francuski, standard i strona najważniejsza.
No, zobaczcie, że tu mamy takie jakby wiesidło, taki wieszak, czyli cały filtr z zasysem. I tutaj jest pewnie też prąd. I tu wyciągamy taki jakby pojemnik na nasze media, czyli w tym wypadku na gąbkę i mamy przykrywkę z góry. Coś tu, coś tu, coś tu. Kod Q R na stronę odsyła. I tutaj mamy całą rodzinę tych filtrów i zobaczcie, że najmniejszy jest czterysta pięć, sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt i dwieście. No to oznaczenie pewnie wielkości akwarium, tak jak zawsze. No dokładnie, do maksymalnie czterystu pięciu litrów, sześćdziesięciu, stu sześćdziesięciu, dwustu i pompy od pięćdziesięciu do stu osiemdziesięciu litrów na godzinę, od stu pięćdziesięciu do trzystu, od dwustu dwudziestu do pięciuset i od dwustu dwudziestu do pięciuset siedemdziesięciu. Pojemność na nasze media osiemdziesiąt pięć centymetrów sześciennych, sto dziewięćdziesiąt pięć, trzysta trzydzieści i tutaj jest czterysta siedemdziesiąt. Także te pompy, jak tak patrzę, wiecie, na chińskich braci, jakie filtry teraz wypuszczają, to do akwarium, co ma dwieście litrów, to oni montują pompę tysiąc pięćset. Ale to jak zawsze pompa nie robi roboty, ważne, żeby filtr filtrował i działał. Pobór prądu trzy i pół, cztery, sześć, sześć. Jak widzę, że jest pobór prądu taki sam, a pompa jest niby mocniejsza, to już jestem podejrzany, że to jakaś ściema. E, podnoszenie wody zero trzydzieści pięć, no to żadne, zero trzydzieści pięć, zero czterdzieści, zero czterdzieści, no ale my tu, słuchajcie, tą wodę musimy, co, no nie ma tu żadnego podnoszenia. Także moim zdaniem zbędna informacja. I wymiary urządzenia trzynaście na pięć, szesnaście na siedem, dwadzieścia jeden na siedem i ten największy ma dwadzieścia siedem centymetrów na prawie osiem. dwadzieścia siedem centymetrów, no to jest spore. Spore urządzenie. Tyle teorii, to zobaczmy, jak to wygląda. A jeszcze jedno, żeby nie było, że Eheima robią w Niemczech. Made in China by Eheim, czyli jak zwykle u braci ze wschodu. A nie, w Niemczech kupuje Eheima, bo to niemiecki. Niemiecki to jest właściciel. Fabryka i tak w Chinach. O, jak widzicie, darczyńca mieszka w U K bo mam przejściówkę angielską. No, kawał filtra, coś tu jeszcze jest. Co dostajemy w komplecie? Dławik do natleniania. Widzę, że nie mam tutaj w zestawie, nie dostałem rureczki, ale to nie problem, rureczkę mam. Gwarancja, instrukcja obsługi, cztery przyssawki do filtra i sam filtr. Zobaczcie, jaki on jest duży. Jest naprawdę spory.
E, tutaj mamy wlot wody, dosyć wąskie szczeliny i wlot wody mamy jeszcze pewnie tutaj też się ta woda wlewa, czyli mamy tędy i tędy. Tu u góry mamy regulację kierunku wylotu wody, plus możemy zamontować sobie natlenianie. Z tyłu mamy miejsce na cztery przyssawki i taki sprytny patent, taką rynnę na przewód. Z lewej albo z prawej możemy sobie ten przewód wypuścić, to jest ok. Eheim sześć watów, I P X osiem, Niemcy, Niemcy made in P R C, tak jak mówiłem. Dobra, jak się dostać do tego naszego pojemnika z mediami? Fik i wychodzi. I to jest fajne, bo zobaczcie, filtr sobie wisi. Wy wyciągacie do serwisu ten pojemnik. No niestety trochę wody się uleje, bo uleje nam się tutaj dołem, gdzie jest wirnik. To jest nietypowa budowa w ogóle, że zobaczcie, wyciągam tą kasetę razem z wirnikiem. Tutaj zostaje nam tylko trzymadełko. Czyli jak będziemy wyciągać, woda nam się wyleje tędy i woda wyleje nam się tędy. Czyli wtrącę jeszcze słówko, zanim wam to pokażę, ale bo już jest mokry, sprawdziłem. Woda wylewa się dołem i tędy, ale dołem wylewa się tylko do, do tego poziomu. Czemu? Bo tu w środku jest ten komin i on jest, zobaczcie, jaki wysoki. Także no nie ma szans, żeby się woda wylała całkowicie przez dół. Wylewa nam się tylko do tego poziomu. Także to jest spoko. Zobaczycie to później na żywym organizmie, czyli w akwarium. Trochę syfu nam z tego filtra wróci z powrotem do akwarium. Także to jest sam kosz, który zostaje, a my mamy naszą kasetę. Wirnik. Patrzcie, jaka prosta deinstalacja. I trzpień, widzę, wirnika jest ze stali nierdzewnej. Lepiej by było, jak byłby z ceramicznej, to by to była lepsza kultura pracy. I teraz tam było napisane na pudełku akwarium morskie, jak i słodkie. Do słodkiego ok, ale w morskim taka nierdzewka, no to ciekaw jestem. Jak ktoś używa tego filtra w morskim, to powiedzcie, co się dzieje z, z tym trzpieniem, czy on nie przerdzewiał, jak to wygląda, bo słodkim na pewno będzie ok. No i sam wirnik. Łatwy dostęp do czyszczenia. Jeżeli chcemy go włożyć, to mamy taką uszczelkę. Fik. Temat załatwiony.
Jak się dostać do kasety? Pewnie można ściągnąć górę. No dokładnie, góra schodzi. Taki wielki pojemnik. Pomyśleć by można, taka wielka gąbka. A co? A w środku komin. I połowa powierzchni naszej gąbki jest zmarnowana. Jaki to miał producent cel na myśli? No chyba chciał, żeby ta nigdy nam wydajność nie spadała. Tylko no to takie trochę nie jest chyba mm, najlepsze rozwiązanie. Kiedy brudna woda z akwarium przelatuje środkiem, w ogóle nie jest oczyszczona i wylatuje z powrotem. Takie tylko mieszadło do wody. Jakby tutaj nie było tego komina, było, było niebo lepiej, bo ta woda musiałaby przejść przez media filtracyjne. Tak samo jakby nie było tego komina, można by było sobie na dół nasypać trochę ceramiki do jakiejś damskiej skarpetki takiej cienkiej i mielibyśmy podwójną filtrację. A tak niestety zobaczcie, ile tracimy miejsca. Moim zdaniem słabe rozwiązanie. Co myślicie, napiszcie w komentarzach. Może to jest super patent, żeby mieszać wodę i jej nie filtrować, bo wtedy co? Tylko jak tędy wchodzi, jest filtrowana. No, zmarnowany potencjał mi się wydaje. Ja powiem Wam, że jakbym miał używać tego filtra i nie jest na gwarancji, to bym połamał ten komin, <laughs> włożył, włożył większą gąbkę i by było lepiej. Tylko oczywiście ja Was nie zachęcam do jakichkolwiek ingerencji fizycznych w sprzęt, bo od razu tracicie gwarancję, bo Zenon powiedział, wyście połamali. Nie, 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 nie. To wszystko zawsze na swoją odpowiedzialność, ale ja taki tuning, jakbym miał zrobić tego filtra, na pewno bym ten komin po prostu stąd wyłamał i dał gąbkę, no, żeby nie tracić miejsca. Jak ktoś używa, bo wiem, że ludzie używają tych filtrów, bo widziałem, często mi się pytają, co o nich sądzę, ja mówię, no nie wiem, nigdy nie miałem w rękach, to teraz mam okazję wam powiedzieć. No nie, nie, niefortunne rozwiązanie. No kolejna rzecz, że nawet, słuchajcie, jest ta woda brudna pompowana tędy i przechodzi przez wirnik, od razu nam mocniej brudzi wirnik i dopiero później idzie do góry. Też moim zdaniem lepiej by było jednak, żeby ten wylot, czyli zasystus może zostać, ale wylot i pompa powinna być moim zdaniem tu u góry. Byłoby to optymalniejsze rozwiązanie. Ale tak jak powiedziałem, no, te filtry mają trochę lat. To jest dosyć leciwa konstrukcja, więc może w tych nowych filtrach Eheima jest to inaczej, nie? No dobra, to co? Zobaczymy, jak ten filtr dmucha. Może ja go do Iwagumi włożę, nie chcę mi się tu rozkładać jakieś małe kostki, nalewać wody i tu chlupać, tak po prostu wrzucę do Iwagumi, zobaczymy jak dmucha, nie? To sekunda.
Filtr już zainstalowany. Jak widzicie, jest sporych rozmiarów. Specjalnie nie ma gąbki, bo chcę zobaczyć, jak on dmucha bez gąbki i z gąbką. I pokażę Wam też różnicę, jaka jest w regulacji, bo regulację mamy taką, że jak to jest wciśnięte, to mamy mniej mocy, a jak wyciągniemy, to mamy full. Więc zmienimy ujęcie. I teraz tak, jeszcze jedna rzecz. Na minimalnym ustawieniu, czyli na takim, filtr pobiera niecałe cztery waty, ale tu nie widzicie tego pewnie. Pobiera, bo jest za ciemno, trzy przecinek osiem, musicie uwierzyć na słowo. A jeżeli damy na maksa, to pobiera, to pobiera cztery przecinek sześć. Ja zaraz Wam to pokażę jeszcze z góry. Tak dmucha na maksa bez gąbki. A jak damy minimum, to dmucha tak. I teraz zainstalujemy gąbkę. Zrobimy sobie porównanie. O, może tak, żeby było widać. Dobra, już mamy gąbkę na minimum. Nie widzę różnicy. No bo gąbka jest też czyściutka. Albo ten komin załatwia robotę, że ta woda w ogóle leci bez te, nie przez tą gąbkę, nie? Dobra, to jeszcze zobaczymy, jak on dmucha powietrzem. Powietrze na maksa. A tak już tego powietrza leci mniej. I jeżeli chodzi o serwis i ile wody się wyleje z takiego filtra, to jak ja to sobie wyciągnę, zobaczcie, to woda się wylewa tylko do poziomu tych otworów z tyłu. Niech się wyleje i zostaje. Tu się z dołu nic nie leje. Także to jest spoko. Przez chwilę się zastanawiałem, czy te filtry są w trzmielu. No ale w trzmielu jest wszystko, także linki do filtrów dam Wam w opisie filmu. A Wy jak zwykle sami podejmiecie decyzję, czy filtr jest warty uwagi, czy nie.
Pierwsze wrażenie, no jest duży, napowietrza, łatwy dostęp do gąbki. Szkoda, że gąbka taka trochę oszukana, mogłaby być trochę większa, ale jest tutaj wszystko ok. I powiem Wam, że, bo, bo nawet nie sprawdziłem, czy jest cichy. Jak wyciągnę, wyciągnę napowietrzanie, to ja nic nie słyszę. Ja słyszę tutaj otwarte, otwartą szafkę i inne rzeczy niż ten filtr. Jest tak, że jest cichutki, jeżeli nie ma bąbelków. No jeżeli są bąbelki, to z automatu no będzie głośniej. Także tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć!